Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku. I to już jest, poczekajcie widzowie, szybko sprawdzam, jaka to jest część. Jakieś tutaj shorty mam włączone. To już jest część trzecia robienia challenge od widzów. I na początku mam do was takie pytanie. Czy opyla się opywać emotkę, która kosztuje 200 fałdolców i została zrobiona w sezonie czwartym, no i tak wygląda. Kurde, jakieś mi się wyświetlają. O. Czy opłaca się to po prostu kupić? No, dlatego zadałem wam pytanie, a ja już zaczynam. I dzisiejszy challenge to jest taki, że mogę używać itemów od botów, ale klucze też się zaliczają, bo taki mi widz dał challenge, oczywiście pozdrawiam, bo mnie już prosił o pierwszej części w ogóle tych challenge'y. Ale dzisiejsza część, no coś słabo, powiem wam, poszła mi. Nie wiem czemu. Ale no słabo mi poszło, bo wrzuciłem to o 12, ale nie tak jak wcześniej, bo jak zobaczyliście odcinek, który był dwa odcinki temu, to sami zobaczycie, jakie to 600 wyświetleń tam było chyba. I zobaczcie, jaką ja kupiłem emotkę tak ogólnie, niedawno. Bo wiedziałem, że ona jest rzadka, że od jakiegoś sezonu jest wprowadzona, że mogę się z kimś po prostu przytulić, nie wiem. Na przykład, nie wiem, z jakimś sojusznikiem. Na przykład, nie wiem, gram sobie na jakiejś mapce i na przykład wszyscy są 1v1, to ja nawiążę z kimś sojusz, pokażę mu tak. On zaakceptuje i no. O dobra, szybko. Lifehacki. Lifehacki mogę być tutaj i mnie nie odpycha, ale jak już wejdę i mnie odpycha. To trochę dziwne. Ale dobra, zaczynam. Ale jest taki jeden minus, bo ja nie chcę wydawać na boty za bardzo kasy. Znaczy złota. I chcę po prostu zbierać klucze, bo nie chcę raczej wydawać, żeby z botów mieć jakieś bronie. Dlatego mój cel to jest szukanie kluczy. Mój cel to jest szukanie kluczy, bo nie chcę od botów po prostu kupywać, bo mam zbyt mało złota po pierwsze. Dobra, sobie lecę i nie wiem, gdzie tak ogólnie polecić, bo tutaj dużo ludzi leci. Na sioło szaleństwa nie polecę, bo ostatnio tam straciłem koronkę.
Co było mega słabe. Ale dobra, ja muszę jak najszybciej znaleźć klucz. Tutaj nic nie ma, no to fajnie, widzowie. Nic nie ma. I co ja teraz mam niby zrobić? Dobra, szybko. Muszę iść znaleźć klucz, bo ja z botami nie będę... Po prostu od botów nie będę tego. Nie będę od botów kupywał, bo nie ma co. Dobra, idę sobie tutaj. A ogólnie, jak może słyszycie, może niektórzy usłyszeli, że mam taki nudny głos, dlatego, że jestem zmęczony i to mocno. I ogólnie no po prostu jestem zmęczony. Ale nie chce mi się podawać powodu, bo jestem zmęczony. XD. Dobra, nie wiem, jak zdobyć właśnie klucze, bo muszę jakoś je zdobyć przecież. Ej, rybosłoną się uleczę, bo chyba co to mogę jeść. Chyba to mogę. No bo niby się leczenie dostaje od botów, no ale to... No takie nie wiem. Nie wiem, ja tak to zrozumiałem i już. O, skrzyneczka, ale co mi zresztą to da? Ej, no co mi to da? Kluczyk. Aha, no to mi coś dało. <laughs> Myślałem, że mi nic nie daje, tutaj kluczyk wyskoczył. Ale szczęście, widzowie. Ja powiedziałem, że nie, nic nie będzie, nie opyla się. I tutaj nagle jakimś cudem kluczyk się znalazł. Który oczywiście wykorzystam, a perki to chyba... U, jak będzie strzelba. Dobra, biorę. Bierę. Jak za darmo, to bierę. O, idę do tego klucznika, co jest totalnie przy strefie. Gorzej jak ktoś tam będzie i będzie, no... I źle będzie. Źle będzie, jak ktoś tam będzie. Bo oczywiście kto by nie zabił bez broni takiego gościa. Jak ja. Ale za chwilę będę miał broń. Za chwilę epicką. Przez chwilę się bałem, że tam jest jakiś człowiek, ale jak najszybciej muszę. Dobra, zbieram to i szybko klucznik, klucznik. Strzelbę. Dobra, niestety muszę tą, ale będzie przynajmniej jakaś broń. Będzie przynajmniej jakaś broń.
I raczej skrzynki mają potencjał w takim razie, ale mam już pierwszy item, bo klucze się przecież zaliczają. Jakby zapomniał ten gościu, co do mnie napisał i właśnie do tego momentu ogląda. No to, o dobra, właśnie wezmę osłonkę. I chwilę sobie poczekam, posiedzę. No nie, naprawdę, widzowie. Jeszcze raz. No i fajnie, 100 osłony. Przynajmniej mam jakąś broń, to jest najważniejsze. To jest najważniejsze, że mam jakąś broń. Sobie przeszukam, żeby mieć expa. O, no i darmowy exp. Ale dobra, sobie idę, bo muszę szukać następnych kluczy. Bo muszę szukać następnych kluczy, żeby zdobyć bronię. Bo jak mówiłem, nie będę zdobywał broni z botów, bo nieco, że są słabe, to jeszcze no po prostu się nie opyla, bo trochę dużo złota się wydaje. Dobra, sobie zbiorę trochę kamienia. Dobra, zebrałem sobie trochę, ale jakoś mało z tych kamieni leci. Dobra, ale zobaczę. O tak, widzowie, to się przyda. Idealne perki. Ej, czemu nie mogę tego kamienia zniszczyć? Za duży. Za dużo by kamienia dawał. Co za perfidni ludzie, nie dają zniszczyć dużego kamienia. Dobra. Bijemy krytyczne ciosy. O, i za darmo 680 expa, bo seria trafień w punkty. Ale dobra. Ej, właśnie z takiej górki, albo nie, na biom zimowy. Tylko że biomu zimowego to chyba już nie ma. Chyba już jest w strefie. Ale dobra, sobie pozbieram te naboje do strzelby. I see me rolling, the hating. O nie, obróciłem się. Ej, jak szybko teraz z błotem to leci. 16 darmowych naboi do strzelby. Dobra, sobie jeszcze trochę porobię tych naboi. Bo to dobra technika. Dobra, idę na górę tej górki. I idę się dalej ślizgać, żeby mieć bardzo dużo naboi do strzelby, bo się raczej przydadzą. Dobra, i teraz trzeba się napędzić. Dobra, myślę, że tyle powinno wystarczyć. Dobra. Lecę.
O kurde, o kurde, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę chyba. No, nie zdążyłem. Ale dobra. Ale prędkość. ACB Broly. Dobra, 10. Ej, co to jest? Znowu jakiś dziwny item. Technika słomianej kulki. Ale dziwne, ale tego to nie mogę niestety podnieść. Bo nie w tym challenge'u od widzów. Dobra, zresztą to ja idę do strefy, trochę się tutaj poślizgam, żeby zdobyć naboje. A chyba przejmować to tego nie będę, bo się w ogóle nie opyla. ACB Broly. Tutaj jest Bambik. Dwa Bambiki się strzelają. I ma najwyraźniej koronkę. No i łatwo, likwidacja korony. No i odzyskałem straconą koronkę, widzowie, jak grałem z moim kolegą. No i widzowie, no i mam. Ej, kluczyk? Słyszę kluczyk. Dwa kluczyki. Dobrze, widzowie, tylko muszę uciekać stąd. Dobrze, widzowie, mi idzie, mam koronkę. Koronkę, to jak wygram, to mam koronowaną wygranę załatwioną. I będę miał już czwartą, bo ci, co oglądali moje stare odcinki, nie wiem, jakieś miesiąc, 2 miesiące temu, to ja pokazywałem tą emotkę, gdzie są koronowane wygrane i mam ich 3. A jakbym teraz wygrał, to bym miał już 4, bo zdobyłem koronkę, jak widzicie. Mam koronkę w ekwipunku. I tylko muszę teraz znaleźć klucznika. Tylko że będą problemy lekkie. Tylko że ten chłop nie ma aima chyba. I ma jeszcze mało. Po co ty, chłopie, się bijesz ze mną, jak ty masz totalnie mało? No i chłop stracił właśnie życie. No i nie opylał się dla chłopa. Sorry, ale musiałem. Dobra, muszę iść właśnie do klucznika, a zresztą do strefy lepiej. Lepiej, widzowie, do strefy. Dobra, sobie zobaczę perki. O, dobra. I teraz muszę się podbudować. Dobra, edytowanie. I idę do strefy bezpiecznej. Ol, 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 ol. Dobra, i sobie uzupełnię zapasy, te, które straciłem. Aha, z tego nie leci? To muszę szybko sobie... O, dobra, uzupełniłem i mam już full maców. Dobra, następny perk. A nie będę marnował złota.
Bo może się przydać. I muszę w ogóle jakiegoś klucznika, bo to już jest która strefa? Trzecia. I niedługo może nie być miejsca, żeby zakupić klucze. Znaczy, żeby wykorzystać klucze u klucznika. Co ja mówię? Bo ja muszę chociaż jakiś karabin, coś na długi dystans. Bo ja nie będę bił tylko z pompy. O shit. No i łatwo. Ile ta w ogóle pompa zadaje? I prawie w max HP. Najwyraźniej za to, że bo ja mam odradzanie tego. Wysysanie zdrowia i osłony, że zabiję po prostu przeciwnika. Dobra, szkoda, że nie wypadł kluczyk. Było fajnie. Ale mam już max zapas amunicji. Ej, to fajnie. Jak sobie teraz kupię broń na długo. I zobaczę, jakie tutaj są w ogóle bronie. Egzotyczna ta strzelba jest słaba. Już mam tutaj strzelbę. To sobie kupię Dewastatora. No i dobra, no i fajnie. I mam pełny zapas amunicji. Ile? 500? Co jest? Ale tego to nie będę kupywał, bo po pierwsze już nie mam kluczy wystarczająco. Chociaż, że tutaj leży. To już mam klucze, ale ta pompa zadaje mega dużo, ale niestety jej nie kupię, bo ona mi się mega nie podoba. Wiecie, z jakiej to odległości bije? To nawet może nie trafić z jednego metra. Dlatego po prostu załamka. Jedynie mogę powiedzieć. A może jeszcze pójdę do tamtego klucznika. Może zdążę. Zobaczę, ale może być ryzykownie. No, trochę ryzyko, trochę ryzyko, że strefa mnie dosięgnie. Jeszcze tam jest ta lama w strefie, to może być tam dużo ludzi. Chociaż nie wiem, po co by tam musiały być ludzie. Ale dobra, mam 30 sekund, mogę zdążyć. Dobra, klucznik, klucznik. Co mi dasz? Broń na długo, pistolecik, broń na długo. Pełny zapas amunicji, dobra, biorę. No i mam już wszystko, czego potrzebuję. Już jestem zadowolony, widzowie. Jak ten jeszcze odcinek wygram, to dopiero będzie idealnie, bo będę miał koronowaną wygraną.
Ale zobaczymy, widzowie, może ten challenge uda się zaliczyć. Może ten challenge uda się zaliczyć i wygram. To się zobaczy, to się zobaczy. Dobra, tutaj... Zresztą ja nic z tego nie mogę zebrać, bo wszystko mam na maksa. O, to otwieram, nic nie zbieram. Tylko expa. Tylko widzowie, wszystko mam na fulla totalnie. No, może leczenia to dużo nie ma. Ale czuję, że ktoś tutaj może być. Podejrzany. Tutaj w ogóle coś leży. I nikt tego nie wziął. O, dobra, skrzyneczka. Chociaż to mi skrzyneczka da. Może mi dać złoto. No i tylko tyle. I może jeszcze dać kluczyk, chociaż nie wiem, czy klucznika w takiej strefie znajdę. Która to jest? Czwarta. Czwarta burza, to nie wiem. O, jeszcze tam na wyspie jakiś jest klucznik. A to sobie zobaczę. Bo ja mam jeden klucz, a zobaczę perka. A no tak, nie chcę marnować złota, widzowie. To idę na tą wyspę. O, i jeszcze dobrą strefę mi dał na tą wyspę. Żebym po prostu sobie otworzył ten kluczyk na spokojnie, nie śpiesząc się, że strefa mnie dogoni. Ja po prostu na łatwiźnie sobie otworzę tą skrzynkę. O, jeśli nie przyjdzie tutaj jakiś gościu. O, i fajne itemki. Tutaj coś na długo. To już mam. To może by się to przydało. Ciężki, ciężki wybór. To bije na krótki dystans. Chociaż w małej strefie to po co mi będzie na długi dystans? Dobra, widzowie, to po prostu myślę, że to będzie lepsze, lepsze. O, 4 kłódki otwarte w jednym meczu. To będzie lepsze na endgame'a. To inaczej na po prostu koniec gry. Tutaj w ogóle coś się budowało. Aha, ja mogę tak, jak celuję, to w tą stronę lecę. I mogę tak sobie kampić. Dobra, lecę, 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 lecę i wyskakuję. 360. I nikogo nie ma w krzaczku, a myślałem, że będzie. O, i tam jest ta lama zaelektryzowana.
Tutaj chyba... O, shit. Chłop nie żyje. Chłop nie żyje, let's go. Dobra, chyba tutaj to nic sobie za bardzo nie zbiorę, oprócz uzupełnienia naboi. No ale no nic nie ma takiego ciekawego. Słyszę tą lamę w pobliżu. Słyszę, przysięgam, że słyszę tą lamę. Bo ona jest tak blisko w ogóle, widzowie. O kurde, jeszcze tam jest bot. Wykupił sobie bota, żeby szybko zabili tego bota. Bo tak nielubiane są boty. Co z tego, że będę miał mniej naboi. Ale muszę zabić tego bota, bo ja nie wygram, jak będą mieli bota. Chyba wie o mnie już ten bot. Tak, wie. I ma nawet dobrego aima. Oj, oj, i jeszcze ktoś inny do mnie strzela z takiego daleka. Ale ja podejdę sobie i go zabiję pompką. Jak normalny człowiek. Oczywiście Optimus Prime. Musi wszystko zepsuć. Fuck. Dobra. Likwidacja korony. Oczywiście miliard ludzi mnie musi strzelać. Dobra. Kurde, koronka kilka metrów ode mnie. Tutaj każdy przyjdzie za chwilę. Bo kto by się nie poświęcił na koronkę. Dobra, nara, nara, bocie, nara. Nara, bocie, mówię. Najlepiej to do lobby. Fuck. Nie! Bardzo, widzowie, zła sytuacja. No i zła sytuacja! Przegrałem koronkę! Wow! Jeszcze oczywiście miał bota. Namierzającego. Ech, oni sobie kupują bota i myślą, że są fajni, bo kurde, oczywiście muszą wygrać. No nie. A miałem, widzowie, koronkę, no nie no. Ale czemu ja to wiedziałem, że ja nie wygram? Po prostu mnie to denerwuje. Bo kurde, Fortnite jest taki, że oczywiście nie wygrasz, bo nie wolno.
Nie wolno. Dobra. Karnet bojowy, może mi się coś odblokowało chociaż. No proszę. No. O dobra, jest. Czasowy miotacz. Wreszcie to mam. I się z tym cieszę, że to mam. Optimus Prime. Otrzymujesz przedmiot Optimus Prime, tylko że ekran wczytywania. Tutaj spray. No i widzowie, zobaczcie. Tylko wbić te dwa poziomy i karnet bojowy calutki odblokowany i można kupywać, widzowie. I można kupywać. Dlatego, widzowie, napiszcie mi też w komentarzach, jeżeli oglądaliście do tego momentu, czy opłaca się kupywać karnet bojowy, bo już prawie totalnie cały odblokowałem. No po prostu napiszcie, jeżeli oglądaliście do tego momentu. A ja kończę ten odcinek, podawajcie następne challenge. No i nara.